Witam Państwa w kolejnym programie. Profesor Maciej Adamski.
Witam serdecznie.
Profesorze, chciałbym, abyśmy wrócili do tego tematu poprzedniej jeszcze audycji wstecz, gdzie rozmawialiśmy o Bogu. Dla części z widzów ten Bóg istnieje, dla części nie, ale załóżmy, że ta istota boska w tej przestrzeni kosmicznej jest. W jaki najprostszy sposób można z Bogiem rozmawiać?
Temat prosty. Dlaczego prosty? Dlatego, że no zarazem trudny. Prosty z tego względu, że Bóg i my z Bogiem rozmawiamy cały czas, a trudny, dlatego, że nie przyjmujemy do świadomości, że to, co się dzieje w cudzysłowie wewnątrz nas, to jest rozmowa z Bogiem. To cokolwiek robimy na płaszczyźnie naszych rozważań, to są rozmowy z Bogiem.
Mhm.
Dla, niestety przykra rzecz się wydarzyła, że religię, bo ja powtórzę to po raz któryś i przepraszam Państwa, znowu przepraszam i będę przepraszał, bo taką mam naturę, proszę mi to wybaczyć. Jest to ponad religiami, ponad wartościami. Bóg istnieje dla wszystkich dusz, ponieważ wrócimy do tematu, może od tyłu znowu, że dusza została powołana do życia z czystej miłości, niczym nieograniczonej i jako wlana esencja życia wiecznego. To jest, to jest fenomen po prostu. I tego doświadczają wszystkie religie świata. Yy, oczywiście yy, chrześcijanin, czy powiedzmy wróg chrześcijaństwa będzie mówił, no nawiedzony facet, no, tylko o katolicyzmie mówi. Inny będzie mówił tak, drugi tak. Ja, proszę Państwa, yy, chciałbym Państwu przekazać yy, to, co w sercu dla mnie najważniejsze, że mówię to z przestrzeni serca, nie z przestrzeni wartości przypisywanych jakimś instytucjom czy jakimś religiom, tylko z przestrzeni serca. Jeżeli to zostanie odebrane tak, jak ja bym prosił, to myślę, że tu błędów wielkich nie popełnimy. Jeżeli będziemy przypisywali te nasze rozważania jakiejkolwiek religii i wartościom tylko zarezerwowanym dla jakichś kultur, to po prostu popełnimy kardynalny błąd.
Mhm.
Tak, żeśmy tam kiedyś rozmawiali, Bóg jest transcendentalny, nie da się go zdefiniować żadnym słowem. On jest ponad wszystkim. Fenomen Boga polega na tym, że jest dla wszystkich. Jest niczym nieograniczony. Jakiekolwiek słowo byśmy teraz nie użyli, możemy, mógłbym je wymieniać. To nie znam, żeby się popisać, mógłbym wymienić pięćset słów, które by określiło Boga. Żadne słowo Boga nie określi. Jestem, który jestem. Ksiądz Twardowski napisał, jestem dzięki temu, że jesteś.
Mhm.
Albo jestem, bo jesteś. Skrótowo zrobiąc. Ksiądz napisał, jestem, bo jesteś.
Czy wierzymy w Boga, czy nie? Nie trzeba w Niego wierzyć, bo On wierzy w nas. To jest następna rzecz.
I to wystarcza?
I to wystarcza, tak. Dlatego, że prędzej czy później, jeżeli chcemy się spotkać samym sobą, to, to spotkamy się właśnie z Bogiem.
Czemu, profesorze, często mamy poczucie, że Bóg nas nie słyszy, że nie rozumie naszej mowy?
Dlatego, że patrzymy na y, dysputy z Bogiem przez pryzmat ludzki. To, co powiedziałem w poprzednim programie, jeżeli z tej ścieżki mądrości nie odejdziemy, czyli nie pozbędziemy się swojej mądrości, to nigdy tego Boga nie usłyszymy. Jeżeli nie uzmysłowimy sobie, że to, co już powiedziane było, że ten w cudzysłowie grzech jest przed nami i że w każdej chwili możemy zawrócić.
Mhm.
Jeżeli uzmysłowimy sobie, że ten Bóg zawsze na nas czeka, niezależnie od naszych wierzeń, przekonań, niezależnie od tego, ile razy się od Niego odwrócimy. I tych sentencji w życiu człowiek ma bardzo dużo. Ja y, przytoczę własny przykład, o teraz mi przyszło, z własnego życia. W siedemdziesiątym siódmym roku, w maju, w maturze pojechaliśmy, to były modne wtedy pielgrzymki na Jasną Górę. I w nawie bocznej, jak się wchodzi na Jasną Górę, jest taka kaplica, gdzie odbywały się świeckie rekolekcje. No już trafiłem na końcówkę. No i koniec z kartonu, takiego, nie wiem, po lizakach czy po jakimś, losowało się taką zdjęcie, sentencję, którą oczywiście do dzisiaj noszę przy sobie. Kiedyś przy okazji, nie chcę teraz grzebać Państwu, pokażę, ale między innymi słowa są takie. Idąc przez życie, pozostawiasz ślad. Czy drugi człowiek, idąc tym śladem, dojdzie do Boga? I to jest ta sentencja, która mi towarzyszy całe życie. Boga spotykamy na każdym kroku. Dlaczego nie spotykamy Go? Dlatego, że wydaje nam się, że Bóg, spotkanie z Bogiem jest zarezerwowane dla ludzi
Mhm.
lepszych od nas. To jest, to jest nieprawdą. Bóg zawsze mieszka w nas, ponieważ w nas jest część duchowa, czy jest dusza.
Mhm.
Dusza jest taka sama dla czarnego i białego, dla muzułmanina, dla chrześcijanina, ponieważ dusza nawiązała pakt lojalności w momencie stworzenia, czyli Bóg, powołując duszę do życia, przeznaczył jej określoną misję. To misję możemy nazwać imieniem, czyli imię duszy jest zarezerwowane tylko w relacji Bóg i dusza. Nikt tej relacji nie jest w stanie rozszyfrować. Nikt nie może jej zniszczyć, nikt nie może wejść, nikt nie może tego odczytać. I to jest fantastyczna rzecz. Dlatego Bóg czeka cały czas na, na to spotkanie z nami i w każdym momencie, w każdej relacji, w najbardziej prostych słowach.
Mhm.
Jeżeli Państwo Na pewno mieliście w życiu takie sytuacje, że braknie nam słów w modlitwie, nie mamy siły się pomodlić. Z, z całym szacunkiem nie chcę tu Państwa, jak to się mówi, przewracać, jakieś reformy robić, ale y, dla Boga jest nieistotne, jak się do Niego zwrócisz. Najważniejsze, żebyś po prostu do Niego się zwrócił, Mu zaufał.
Mhm.
Jeżeli zejdziesz z tej swojej ścieżki mądrości, to czeka mądrość ta duchowa, ta, która pochodzi od Boga. I się okazuje, że to nasze życie ma całkiem inny sens. Właśnie to cierpienie, o którymśmy mówili, które towarzyszy nam przez całe życie. Dlatego pokusiłem się kiedyś, opracowałem taki temat etyczne i duchowe aspekty ludzkiego cierpienia. Jest to bardzo trudny temat i tutaj muszę się, co nie lubię robić, a, a jest taki, muszę się pochwalić, że no ten temat mi, pomimo że bardzo trudny, przysporzył wiele satysfakcji, ponieważ człowiek dopiero obcując z trudnymi tematami, zaczyna odczuwać, ile, ile po prostu, ile jest możliwości dojścia do sedna tego problemu i że oczywiście to, co jest najbardziej przykre, ludzi i człowieka nie wolno do niczego przymuszać. Niezależnie od wszystkich rzeczy, których poruszamy, trzeba uszanować każdego wolną wolę. I to jest to, co już może mówiliśmy, to jest fenomen Boga, który daje nam wolną wolę. To jest to nie, niepełność tej duszy, mimo jej doskonałości. Ta szczelina nie rysa w pojęciu ludzkim, tylko szczelina, która pozwala tej duszy cały czas ewoluować i rozwijać. I myślę, że to jest chyba takie dopełnienie po prostu tej idealnej bryły, nie?
Mhm. Mhm. Uważa pan, że wobec Boga, wobec siebie i wobec życia mamy zbyt duże oczekiwania?
Uf, uf, uf. Pozwoli pan, że się sekundę zastanowię, bo takie pytanie, dużo oczekiwania.
Jasne. Nie wszystko jest tak, jak sobie zaplanujemy, jak byśmy chcieli.
No tak, dużo oczekiwania. Znaczy człowiek miał zawsze dużo oczekiwania. Ja może się tu posłużę to, co już kiedyś tam chyba wspominałem na temat ojców pustyni. Myślę, że to będzie tutaj najbardziej adekwatne. Byli to ludzie, którzy żyli za czasów Eseńczyków, czyli na pograniczu, jak budziło się chrześcijaństwo, początki chrześcijaństwa. Ludzie, którzy odeszli od społeczeństwa, ponieważ te pewne rzeczy im nie odpowiadały. Nie, nie, inaczej mówiąc, nie przekreślali przyjętych dokładnie, nie krytykowali może, ale nie pasowały im pewne dogmaty i związane z wiarą, funkcjonowanie społeczeństwa, państw, miast, więc ludzie się wyalienowali, ale znaczy nie odcinali się od tego. Dlaczego to mówię? Dlatego trudno. Dlatego trudno jest nam to przyjąć z tego względu, że żyjemy w stereotypach przyjętych zasad, wartości, no i niestety ciągłego cierpienia. Ciągłego cierpienia, które no, z całym szacunkiem niestety jest konsekwencją naszych wyborów. I to będę ciągle powtarzał z uporem maniaka. I to nie dlatego, że nie mam odpowiedzi na to, bo nie chciałbym tutaj tematów rozwijać. Możemy się, będą spotkania w Polanicy, gdzie rozważamy bardzo szczegółowo to. Można powiedzieć, że na płaszczyźnie relacji między sobą, ale musimy mieć świadomość tego, że wszystko bierze się z konsekwencji naszych po prostu wyborów. Każda choroba, każde cierpienie, każde postrzeganie świata, każda relacja, którą budujemy, bierze się z konsekwencji naszych wyborów, podjętych decyzji, wyborów i potem są to efekty tego wszystkiego.
Mhm.
I to, ja wiem, że to nie jest proste, ale jak się nad tym głębiej zastanowić, to jest to proste.
Ale wy, wychodzi na to, że jesteśmy skazani na cierpienie, bo nasza wolna wola zawsze będzie nam nas tak kierować, że upadamy i konsekwencje
Znaczy, ktoś kiedyś brzydko powiedział, że człowiek uczy się na błędach. Jest to, jest to najbardziej błędne określenie i do niczego nie prowadzi. Oczywiście cierpienie jest wpisane w nasz pakiet, ale na własne życzenie znowu.
mhm. zawsze będzie wpisane?
Zawsze będzie, dopóki nie, nie, nie zejdziemy ze ścieżki mądrości, którą sami...
A, z, a nie zejdzie, zejdziemy z niej kiedyś?
No nie wiem, próbuje pan mnie przyprzeć do muru, ale niech tak będzie. Lubię przypieranie do muru.
Czasem trzeba.
Czasem trzeba. Są to za krótkie rozważania, bo nie chciałbym to, co jest bardzo często też tematem, że jest to króciutko i że to nie do końca.
Mhm.
Z całym szacunkiem ja tu sobie pozwolę, że to są, kiedyś mój kolega powiedział, mówisz kodami, w sensie pozytywnym, że dajesz po prostu zajawki. Niestety to tak wygląda, a nawiązując do, dlatego, że państwo, żebyście mnie nie zrozumieli, że spłycam albo że yy, no nie chcę odpowiedzieć. Yy, nie da się na trudne tematy odpowiedzieć w kilku słowach. Yy, cierpienie jest wpisane w nasz pakiet na własne życzenie. Yy, trzeba się cofnąć do momentu opuszczenia Edenu, czyli świadomości przestrzeni, przestrzeni światłości i miłości, która nam była dana no, na początku z wiedzy, którą, którą posługuję się.
Mhm.
Czy znowu to jakieś usprawiedliwienie, poruszam się po wiedzy, którą, w którą jestem przekonany, w którą wierzę, w którą przepracowałem. Bo to przytoczę znowu to, co ciągle powtarzam, że bardzo łatwo jest przyjąć na wiarę. Przyjmuję, ja przyjmuję na wiarę pewne rzeczy, które się nie da mi wytłumaczyć. Reszta to są rzeczy przepracowane i jeszcze to są rzeczy, które po prostu utożsamiają się ze mną. I to jest najfajniejsze. Co to znaczy? Bo ktoś, no bo pan tak mówi albo coś tam. Nie. Każda nasza prawda, nawet ta najmniejsza, ale kiedy pochodzi z tej przestrzeni, jest naszą, jest najcenniejsza. Kiedy ta prawda jest zewnętrzna, no niestety bardzo często jest mało wartościowa.
Mhm. Mhm.
I pozwolę, że jeszcze dokończę, bo jak zostałem przyparty do muru. Oczywiście, że to jest wpisane w nasz pakiet w jakimś tam stopniu, ale to jest na własne... Niestety nie chcę tego rozwijać, bo to nie da... Jeśli coś powiem, ja nie skończę, to po prostu będzie niewartościowe i będzie to spłyceniem.
Mhm.
Trzeba to po prostu rozważyć. Myślę, że może kiedyś spotkamy się na taki samo, żeby to samo, ten sam aspekt tylko rozważyć.
Mhm.
Także proszę mi wybaczyć, że nie odpowiem do końca na to, nie dlatego, że unikam tematu, tylko cokolwiek bym nie powiedział, nie będzie do końca to...
Mhm. Bo niestety, ale pojawia się kolejne pytanie z tym związane, bo jeżeli jesteśmy skazani na cierpienie, można w cudzysłowie tak powiedzieć,
To, tak, to trzeba powiedzieć w cudzysłowie, bo na nic nie jesteśmy skazani. Jesteśmy tylko skazani na konsekwencje naszych wyborów.
dobrze, ale życie, życie wiąże się z cierpieniem, to kiedy ma być to szczęście? I gdzie?
Kiedy? Jest.
Człowiek utracił szczęście z bardzo prozaicznej przyczyny.
To jest czy utracił?
Utracił.
Mhm.
Znaczy, no znowu to jest takie, to są, to są znowu słowa.
Dziś nie będzie gładko.
Nie, bardzo się cieszę, że nie jest. Nie lubię gładkich tematów, przepraszam. <laughs> Gładkie tematy, no, no to co za...
Tak.
Yy, człowiek utracił szczęście? Tak. I nie stracił szczęścia? Tak. Yy, jest szczęśliwy? Tak. Tylko my tego nie zauważamy. Po pierwsze, pierwszą rzeczą, o której będę powtarzał, Biedronka ma kropki, tak?
Tak.
Ilu ludzi przechodząc yy, przez park widzi Biedronkę? Ilu ludzi widzi, że ona ma kropki? Ilu ludzi idąc do parku widzi, że tam są drzewa? A ilu ludzi widzi, że tam jest klon, buk, lipa, osika, cis?
To wystarcza do szczęścia?
To jest pierwszy próg. I teraz to jest pierwsza, pierwsza kropka. Jeżeli widzi te drzewa i potrafi je nazwać, i teraz sobie uzmysłowi, że to jest przyroda, że ona jest wpisana w pakiet tego życia tutaj, jeżeli sobie uzmysłowi, że jest ziarko piasku, że jest kropla wody, że jest życie, życie przez duże rzet, że w każdej istocie jest pierwiastek stwórczy, jest esencja życia. Prozaiczna rzecz, mówimy kryształy, wiele na temat kryształów. Kryształy mają swoje życie. Kamienie mają swoją pamięć. Mówimy o świecie ożywionym i nieożywionym. To wszystko żyje, to są wszystko wibracje. Jeżeli idziesz do parku i widzisz drzewa i umiesz podejść, poprosić, umiesz z tej energii skorzystać i wiesz, o czym w tej chwili mówię, to jesteś szczęśliwym człowiekiem. Dlaczego jesteśmy nieszczęśliwi? Bo utraciliśmy kontakt z przyrodą.
To znaczy, że im więcej mamy, tym mamy mniej, a im mniej mamy, tym prawdopodobnie będziemy mieć więcej?
Znowu powiem przewrotnie. Teoretycznie tak. Praktycznie nikt nam nie zabronił mieć wiele. Nikt nie mówi, że, mówiąc bardzo prozaicznym językiem, że można mieć dziesięć worków pieniążków i być szczęśliwym. Można mieć jednego dukata i też być szczęśliwym. Kwestia umiejętności.
Mhm.
Ja to już powtórzę. Pieniądze nie są celem, tylko są środkiem. To, co zrobiłem, czyli uwolniłem pieniądz, kiedyś już tam o tym opowiadałem, był jeden z ważniejszych momentów w moim życiu, kiedy celem mojego życia nie stały się pieniądze. Bo ktoś mówi, no łatwo się panu mówi. Nie, jak zabiegasz o pieniądze, one się stają twoim celem, to już jesteś przegrany jesteś.
Ale czy nie jest tak, profesorze, przepraszam, że najczęściej zyskujemy ten wzrok w cudzysłowiu, jeżeli najbardziej od życia dostaniemy chorobą, kalectwem albo śmiercią bliskiej osoby, wtedy widzimy, czym jest życie. Czy nie jest dopiero wtedy?
Nie, nie, nie. Bardzo często, przykro mi to powiedzieć, ale często, często tylko mówimy tak, Bóg jest niesprawiedliwy, wszystko jest bez sensu, W cierpieniu, to jest paradoks, w cierpieniu budzi się szczęście, budzi się sens.
Mhm.
Znam wiele osób, które dopiero poprzez cierpienie obudziły się.
No właśnie, o to chodzi, tak.
Ale jest, jest ta druga strona medalu, że im większe cierpienie, to co powiedziałem na początku, jest większe, brzydko mówiąc, złorzeczenie. Czyli odsuwanie od siebie świadomości, po co to cierpienie mamy. To jak było przykład z tym poprzednim programem, co mieliśmy, bo już o tym człowieku, który doznał wiele dobra, który był zawsze, jak to się mówi, bardzo sprytny i cwany, który sobie wszystkich podporządkował i dostał szansę naprawienia za tego życia to wszystko.
Mhm.
Doznał prawdziwych, prawdziwych uczuć, nie wyrafinowanych, nie manipulacji,
Ale dopiero wtedy mógł zauważyć tę biedronkę, te drzewa.
ale to był dar. To był dar.
Mhm.
Prawdopodobnie gdzieś sobie na niego zasłużył. Co jeszcze? On sobie mógł pozwolić na ten dar, bo my często tego daru nie przyjmujemy. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że w cierpieniu uzurpujemy karę.
Ale znów wracamy do tego, że to cierpienie jest naszym wybawieniem poniekąd.
Tak, cierpienie, ponieważ dla niektórych z nas jest otrzeźwieniem, tak jak kubeł zimnej wody.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tylko dla tych, którzy nie chcą widzieć, będzie po prostu pogłębieniem tego cierpienia, czyli złorzeczeniem, narzekaniem.
Mhm, mhm.
Ja tu nie chcę przytaczać przykładów, chociażby to, co wspomniałem, że celebrowanie śmierci przez rodziców, przez najbliższych, to jest, no jest to, ja bym to brzydko nazwał, grzechem, bo jest to zatrzymywanie duszy w przestrzeni astralnej po prostu.
Tak.
Jest to nieuwolnienie, jest to egoizm. Cierpienie jest znowu egoizmem. No dlaczego mnie to dopadło? No, Kowalska chodzi taka wredna i tej to się wszystko darzy, a ja to taka bogobojna do kościoła chodzę i wszystko mi się nie darzy.
Czemu tak jest, że zazwyczaj komunikujemy się z Bogiem, kiedy cierpimy?
No bo jest powiedzenie, jak trwoga, to do Boga, nie? Komunikujemy się tak, no jeżeli nie mamy żadnej deski ratunku, to wcale nie jest powiedziane, że Bóg nas nie wysłucha. To jest, znowu może przewrócimy. Ale nie może być tak, że całe życie będziemy, jak to się mówi, szli na bakier i my tak, wiem, że w odwodzie mam tego, no to jak pięć minut już się zbliża, ta aha, kostucha już puka, no to Panie Boże, sorry, nie? Nie, to, to jest wzrastanie. To, co żeśmy wspomnieli chyba w pierwszym z tych nowej serii programu, wzrastanie w świadomości. I to jest, to jest, myślę, że piękna rzecz, że jest wszystkim równo dane. Tylko kwestia, jak my z tego po prostu skorzystamy i, i ile z tego weźmiemy. I wcale nie jest powiedziane, że nie trzeba brać chochlą czy łyżeczką. Nie. Można brać i chochlą, i łyżeczką. Kwestia tego, jaką świadomością do tego podejdziemy. Co to znaczy? To znaczy, że nie możemy z góry zakładać. Ten, to co powiedziałem, ta intencjonalność. Bóg potrzebuje czystej intencji. Może przeskoczę, bo mieliśmy rozmawiać o Bogu, tak?
O rozmowie z Bogiem.
O, o rozmowie z Bogiem. No to dobrze, bo żebyśmy od tematu nie odbiegli. Ale Po spotkaniu z jednym z ostatnich z moich kolegów fizyków yy, mówimy o subtelnych energiach. Yy, jest to działanie Boga przez intencje. Wszystkie te metody uzdrawiania, przesyłania energii, ja akurat pracuję z dźwiękiem, yy, spontanicznie pracowałem intencjonalnie. Dzisiaj jestem świadom, czyli od pewnego czasu ja świadomie intencjonalnie pracuję. Ale wszystkie te metody są oparte na intencji. Energia wysyłana w nawet dobrym względzie, ale bez intencji uzdrowienia, bez intencji pomocy, no, no trzeba mu pomóc. Wysyła mu energię. To wartość tej energii jest powiedzmy na poziomie czterdzieści procent. Ale jeżeli do tego dołożymy czystą intencję, tu z tej przestrzeni, no to wartość po prostu sięga prawie stu procent. I efekty wtedy poprawy, uzdrowienia są no, wielo, wielokrotnie większe.
Mhm.
Co ma to wspólnego z Bogiem? To samo. Jeżeli, no Panie Boże, pomóż mi. A jeżeli, to które jest mocniejsze?
Mhm. Ale powinniśmy się kontaktować nie tylko w tych złych chwilach.
Oczywiście, co naj, najdziwniejsze, że my z tym Bogiem kontaktujemy się często na okrągło nieświadomie. Yy, oczywiście popieram to. Ja sam mam takie momenty, że Boże, pomóż, bo już to płynie po prostu, aż się cały trzęsę. I to jest fantastyczne, bo, bo ja wiem, że On tam jest i czeka na to, żebym się do Niego zwrócił. To jest następny fenomen. On cały czas na nas czeka.
Do nas mówi też.
Oczywiście, tylko nam się wydaje, że to Bóg musi mówić tak, to słuchaj, ja do ciebie Pan Bóg przemawiam. Nie, tego, tego nie będzie. To jest na przykład myśl, na przykład jak rozmawia Bóg. Podaj mu to krzesło. Słyszysz wewnętrzny głos. A co będę się podnosił, nie chce mi się, nie chce, nie, tam, nie chcę siądzie. A słyszysz wewnętrzny głos, podaj mu to krzesło. To Bóg mówi do ciebie. Bez inny ładunek. Nie podajesz mu krzesła z łaski, z siły wyrachowania, tylko podajesz w tej przestrzeni.
Czyli Bóg jest w nas.
Oczywiście. I tu jest, to jest rozmowa z Bogiem. To jest rozmowa z Bogiem, kiedy my Go słuchamy, bo On cały czas do nas gada.
Mhm.
Cały czas do nas. Jeżeli przełożysz to i przeorientujesz tą rozmowę, to nie, nie spodziewaj się, to znana opowieść ojca de Mello, który o takim rabinie, czy tam jakimś, no nieważne, bogobojnym człowieku, który pracował w służbie Boga tu doczesnej, już był staruszkiem, no i biegał swoich lat i mówi, Panie Boże, tyle lat ci służę, a tu, wiesz, ani siły, ani nie mam na życie, no bo żebyś mi pozwolił w te wtotka wygrać. No wszyscy oczywiście to znają. No i po trzech miesiącach modli, kiedy nic nie wygrał, no mówi się do Pana Boga zwraca, no Panie Boże, no, no i co? Mówi, proszę cię, żebyś mi dał, a ja tu już prawie na pyzu Pana, a ty nic. No i słyszy głos taki od góry, no może byś mi pomógł i skreślił te zakłady, nie? To oczywiście jest to, jest to bardzo znane, ale my, my to, to jest właśnie chyba ta, ta sentencja tego, intencja tego, że Afirmacje, wizualizacje. No niestety mam przykre doświadczenia z takich różnych spotkań, nie moich, tylko ludzi, <laughs> że po prostu sama firm, ta wizualizacja nie, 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 niczego nie zmieni. To trzeba mieć zaangażowanie. Tak jak temu De Mello, trzeba po prostu tej wizualizacji pomóc. Jeśli chce zwizualizować, zwizualizować, no proszę się nie gniewać, bo my ktoś może powiedzieć, że y, przecież ma efekty w swoich tam. Sama wizualizacja do niczego nie prowadzi.
Mhm.
Wizualizacja musi być poparta działaniem. Musi być poparta dużo większym zaangażowaniem po prostu. Samo myślenie o pieniądzach, czy wizualnie sobie kupy pieniędzy, czy dobrej pracy, niczego nie załatwi. Ale jeżeli myślimy o dobrej pracy i będziemy w tym kierunku robili wszystko, co jest, żeby wspomóc urzeczywistnienie się tej wizualizacji, to wtedy to ma sens. No co, co, no to jakby czekać na górze i na trzęsienie ziemi, nie? No.
Panie profesorze, bardzo panu dziękuję. Dzisiaj takie krótsze spotkanie, ale nie znaczy, że, że mniej wartościowe.
No całe szczęście, bo tych przymurowych pytań <laughs> może za dużo. Nie no, oczywiście to tak, proszę mi wybaczyć, że czasami te poważne tematy traktujemy może troszeczkę tak no, lekko, ale nie chodzi chyba w naszych spotkaniach, żebyśmy się zakatowali taką, no, sensu stricte mocną i taką, powiedzmy, rzeczową.
One są też potrzebne. Tak, ale często to bardziej jeszcze stymuluje i pobudza, tak?
Znaczy, myślę, że powinniśmy sami wziąć się, brzydko powiem, do roboty, czyli wziąć się za samych siebie, a nasze spotkania mają nas po prostu utwierdzić w tym, że warto, że warto po prostu i nie czekać na tą ostatnią chwilę, bo ta każda chwila jest, jest fajna.
Może być ostatnią.
No, żeby nie, ale są fajne te chwile po prostu, każda chwila.
Profesorze, kontakt do pana.
To na maila najlepiej. Maciej kropka Adamski małpa u p w r kropka edu kropka p l. Postaram się na wszystkie Państwa pytania w miarę możliwości odpowiedzieć, na tyle, ile będę oczywiście potrafił. No i wszystkiego najlepszego. I dużo rozmów z Bogiem. Dziękuję.